Adwent. Czas oczekiwania, nadziei i duchowego przygotowania na przyjście Pana. Każdego ranka zapraszamy na roraty, msze święte ku czci Matki Bożej. Przynieś lampion, zapal światło swojej wiary i razem z Maryją oczekuj na przyjście Jezusa. Chcesz odnowić swoje serce i pogłębić relacje z Bogiem? Weź udział w naszych rekolekcjach adwentowych. Pozwól, aby Słowo Boże przemieniło Twoje życie. Pamiętaj także o spowiedzi przedświątecznej. To okazja, by pojednać się z Bogiem i bliźnimi, by wejść w święta z czystym sercem. Niech ten adwent będzie dla Ciebie czasem łaski, nadziei i odnowy. Zapraszamy serdecznie. Czekamy na Ciebie.